Witam wszystkich, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii Polski Rolnik. Na samym wstępie chciałem powiedzieć, że hashtag Gruber, a ja przypinam ci serduszko. Oraz możecie zauważyć, że troszkę ten MF inaczej wygląda. Tak, bo z sąsiadem żeśmy tam usiedli, założyliśmy wspomaganie, trochę go odmalowaliśmy gdzieniegdzie i tak dalej. Wiecie, zawsze jakiś pretekst do integracji, oczywiście. Ale tak, dzisiaj lecimy sobie gruberować takim knoczem. Mam nadzieję, że MF da radę. I co, chyba sobie wsiadamy do ciągniczka. Zapraszam do autora, czyli do prezesa Ziaroo. Lecimy po 4K subów u niego. Tak, ode mnie taki prezencik. Wątpię, że wam się uda, ale wbijcie mu chociaż troszkę. Zostawcie suba, łapkę, a to go na pewno u niego też i u mnie oczywiście też. <laughs> Go to na pewno zmotywuje do tego, żeby kończyć tego MF-a, znaczy dopracowywać dalej, bo już funkcji to on ma, panie, to ma tyle funkcji, że ja wam nie mówię, ile to ma konfiguracji, to o Boże. Kiedyś pewnie sobie nagram na niebawem jakiś odcineczek. Czekam jeszcze na jedną konfigurację, żeby w nim była i wtedy już na pewno nagram. Bo tak, on jest rozwalony, w sensie tyle ma tego konfiguracji, tego wszystkiego, że to szok. Kolory wszystkiego można <laughs> prawie wybierać. Człowiek by oszalał. O. Ale to przekonacie się niebawem pewnie. A my co, sobie opuszczamy i powolutku lecimy. Ile my da rady, tyle będziemy cisnąć. No, w miarę daje radę. Tutaj sobie pogruberujemy, dlatego że chcę sobie tutaj niebawem właśnie już siać poplony. Tak myślałem właśnie, czy siać poplon, czy nie. I chyba właśnie posieję sobie. Ale najpierw sobie zgruberuję, bo niestety nie mam żadnego takiego siewnika fajnego i będę musiał zwykłym siewnikiem pewnie siać. Ale nie wiem, czy to w sumie nagram, czy nie. Się okaże. Chyba że jakiś znajdę właśnie taki agregat z siewnikiem, taki pod 60 albo pod MF-a, to wtedy by może się coś nagrało. No wiadomo, jakoś mega głęboko nie robię, bo to w końcu 60, ale w miarę idzie. Bo to w końcu MF, <laughs> nie 60. W sumie 60 by sobie lepiej nie poradziła, znając życie. Jedziemy sobie na tamtą stronę.
Ma to do siebie, że on jest szybki w miarę. Jest nawet bardzo szybki. W transporcie dla mnie on by był ideolo. O. Tylko że no... Druga rzecz, że ja dużo tego transportu na gospodarstwie nie mam. Tyle co właśnie te wapno przywieźć i zboże odwozić. A też po takich polnych to jakoś jestem pewniej się czuję w 60 z dwoma przyczepami. Ale jak będę miał coś takiego lżejszego do niego do wożenia, to na pewno. Albo po zwykłych polach, łąkach, kurwa, znaczy co? Po zwykłych drogach to na pewno będę brał MF-a. Wziąłem sobie kolor takiej 60-eczki. Tam sąsiad miał identyko, jeszcze mu farby zostało, to my pomazali to trochę. No i co? Tyle chyba. Pracujemy sobie. Czekajcie. Kostkę przerzucę tutaj na bok, bo przeszkadza. Tutaj muszę właśnie objechać sobie niestety. O. Dobra. Tutaj chyba zostawię taki dzubelek, bo tutaj zawsze coś się będzie chciało wziąć albo coś, to nie będzie problemu wjechać na pole. Bo obornik jak może będę woził przyczepami tu, to wiecie. Zawsze, zawsze, zawsze to trochę inaczej. Ogólnie opublikowałem już pierwszy odcinek z nowej serii. Z dwóch nowych serii w sumie, jak to oglądacie. Więc nie wiem, jak przyjął się Raft, ale farming w miarę się dobrze przyjął z tego, co widziałem. Na premierze chyba był rekord premiery, bo było 50 osób w jednym momencie. A u mnie jednak tych osób na tej premierze max 30 było, 40 to już całkiem, więc nawet ładnie. No średnio było 30 tak na tych premierach, ale mam nadzieję, że seria się przyjmie, bo i mi by się fajnie nagrywał, była taka trochę dłuższa. I ja się myślę, że szybko bym się wciągnął w ten wir takiego zarabiania, bo to jednak troszkę inaczej niż na takiej, bo tutaj to wiecie, czy ja posieję to, czy to, to tak mała różnica jak z punktu widzenia dla mnie do nagrywania. A tam to wiecie, muszę sobie dobierać co i jak.
Co mi jest potrzebne, czy słoma, czy nie. Więc tam jest good. Kto nie widział, to zapraszam. Na kanale macie odcinek z serii od komuny do fortuny. O. Oraz z Rafta. Kto też jest zainteresowany czymś innym niż farming, to wczoraj był opublikowany odcinek z Raftunia. Mam nadzieję, że Rafcik przynajmniej się przyjął tak żeby te 1000 wyświetleń miał w ten jeden dzień, to myślę, że będziemy nagrywać go. O, coś troszkę innego. Teraz będę miał w sumie z tą serią aż 4 serie. Tylko że trochę sobie odpuszczę polską wieś i zostanie tylko polski rolnik z farminga i od komuny do fortuny. Bo to takie, myślę, że teraz będą główne serie. Oraz Raft, czyli w sumie 3 serie. Czyli co pewnie 3 odcinki będziecie mieli daną serię. Chociaż zobaczymy, bo nie zawsze muszę nagrywać na zmianę wszystko. Mogę na przykład dwa dni odcinek z tej samej gry. Ale to się zobaczy. Ogarnie się wszystko w praniu. No, w miarę to idzie. Ty. Pa na to, pa na to, pa na to. A, poszedł. MF nie da rady, jak nie da rady. No, bardzo zgrabny ciągniczek. Myślałem nad założeniem tura do niego, ale na razie funduszy brak. A też z punktu widzenia serii to nie wiem, czy ja go sobie nie użyję właśnie na tej drugiej serii. Więc tutaj tak wiecie. Miarkowanie, chociaż zobaczymy. Pa jak się kopie, pa jak się kopie. Dobra. Teraz tak, do góry. Ciekawe, czy w realu by sobie dał z takim gruberem radę. Szczerze troszkę powątpiewam w to. Znaczy w sumie jakby robił na te 20, na te, nie wiem, 10 centymetrów może. Tych łap ile tutaj jest? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No to jednak trochę jest.
W sumie zależy jakim biegiem i co, bo to nie wiem. Nigdy takiego grubera nie widziałem w realu i oknocza. Zazwyczaj jak ktoś ma gruber, to już ma dość taki większy sprzęt. Więc nie używają takich małych. Głębosza to chyba u mnie w okolicy nikt nie ma. Tak zauważyłem. Na wiosnę pewnie będzie się latać z kamerą, bo tam u Janusza z serii, tam Rolnik Mechanik, kiedyś była taka seria na kanale, potwierdzone info. Był właśnie Janusz, czyli kolega mój, Seba. Nie wiem, czy mogę mówić, ale dobra, wywalone. <laughs> I właśnie tam u niego nowe nabytki są i podobno jeszcze ma coś być. Więc tam będę miał fajne gospodarstwo do nagrywania. Będę miał pewnie striptilla na wiosnę. Jeżeli się uda, to będę spróbował ogarnąć właśnie, żeby nagrać. I jakoś ten kanał z Reala chcę rozbujać. U siebie też będę nagrywał, oczywiście. Jakby mogło tego zabraknąć. Chociaż wszystkiego nie nagram, bo wiadomo, jak się coś tam robi, to tego czasu do nagrywania nie jest aż tak dużo, jak u kogoś. Albo jak się było mniejszym. Chociaż znalazłem ostatnio swoje stare filmy. Ej. Z jednej strony kibicuję MF-owi, żeby dał radę, ale z drugiej jakby się zakopał i nie dał rady, to bym miał clickbait na odcinek. Dobra, powolutku sobie gruberujemy, nie głęboszujemy właśnie. I co może drugi hashtag? Drugim hashtagiem będzie... <laughs> Na drugi hashtag damy sobie hashtag. Tutaj mamy takie piękne paski, tam, o, tutaj mamy paseczki. Pasek jeden, który się kręci, więc hashtag pasek i ja przypinam ci serduszko. I masz ode mnie szacun, że oglądasz. Dłużej niż sam początek. No dawaj, malina kopii. Dawaj, dawaj. A, ciągnie. Firmowe paliwo. O, trochę nie daje rady. No dawaj, dawaj, dawaj. Jak go tak zatrzymuję, chyba jakaś glina tam musi być, bo go tak zatrzymuję. Jak się przebrnie przez to, to go puszcza, tak jakby.
Co, ja się będę chyba z wami powoli żegnał. Zapraszam do prezesa Ziaroo. Hasztagi. Hashtag właśnie Gruber i hashtag pasek. Do następnego odcinka. Cześć i papa. Zostawcie suba, komenta. Suba, <laughs> komenta. Suba, komentarz, lajka. I tyle chyba. Elo, wina do jutra. Boże, czemu ja to powiedziałem? Dobra, cześć.